Dziś w naszym studiu programu Głos Kobiet oddajemy głos wyjątkowej kobiecie, przede wszystkim wspaniałej żonie, matce, ale też ginekologowi, położnikowi z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem, no, który ma na swoim koncie chyba wiele tysięcy wspaniałych ludzkich istnień, pani doktor Ewa Ślizień-Kuczapska. Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani doktor, na początek chciałabym porozmawiać o takim podstawowym temacie, który zaczyna się dosyć wcześnie w cyklu dojrzewania. Niestety zaczyna się dosyć wcześnie w cyklu dojrzewania nastolatki czy kobiety w naszym XXI wieku, mianowicie chodzi o antykoncepcję. No, wielokrotnie już mówiliśmy o tym, jakie ma skutki uboczne. No jednak niezmiennie wiele środowisk, również lekarze przekonują, że jest niezbędna, że lepiej nawet profilaktycznie ją dołączyć. Już nie mówię o tych działaniach na trądzik i tym podobne, bo to mam nadzieję, że już obaliliśmy sobie. No ale właśnie jak to jest? Jak to jest z tą antykoncepcją? Bo czy te badania idą do przodu i pokazują nam, że jednak można, że jednak jest wskazana i fajnie?
No to jest pewna łatwizna, tak naprawdę. W już moim prawie 30-letnim doświadczeniu myślę, że antykoncepcja jest zamachem na zdrowie kobiet. Po prostu jest zamachem na zdrowie kobiet, na ich dobrostan, na ich równowagę hormonalną i w każdej przestrzeni, zarówno stosowana jako czysto antykoncepcyjnie. Przypomnę, że termin pochodzi od po prostu określenia przeciw poczęciu, przy czym mówimy tutaj o początku ludzkiego życia. Czyli poczęcie definiujemy i ten moment rozpoczęcia życia, kiedy łączą się dwie komórki, jedna od mamy, czyli jajowa, i od taty, czyli plemnik, powstaje zygota, pierwszy embrionalny etap życia człowieka, który od tego momentu trwa nieprzerwanie. I zarówno względy antykoncepcyjne, i zarówno względy pozaantykoncepcyjne, o których Pani wspomniała, że są tak szeroko wykorzystywane, w dzisiejszej medycynie naprawdę możemy inaczej.
No ale właśnie, tylko jeszcze zanim powiemy, że możemy inaczej, to pytanie, dlaczego trzeba inaczej? Dlaczego nie można pójść na tą łatwiznę, która już 50 lat jest lansowana? A też chcę zauważyć, że pokolenie współczesnych 40-latek to jest tak naprawdę pierwsze pokolenie, które często zażywa nieprzerwanie antykoncepcji 15-20 lat. W latach 70., 80. to było incydentalnie, krótkookresowo. Dzisiaj są kobiety, które zażywają 20 lat antykoncepcji. Co wtedy?
Antykoncepcja generalnie rzecz biorąc jest absolutnie szkodliwa. Naprawdę w przestrzeni zdrowia, zarówno tak zwanego prokreacyjnego, jak również ogólnego stanu zdrowia psychicznego, również seksualnego w szczególności.
I istnieją już w Europie ruchy kobiet i mężczyzn, którzy są bardzo głęboko rozczarowani tą rewolucją seksualną, którą antykoncepcja wywołała. Jest sporo badań, które wskazują na to, że antykoncepcja zaburza, jak wspomniałam, tą równowagę prawidłową, po prostu przebieg cyklu. Cykl pigułkowy to nie jest równoznaczny z cyklem fizjologicznym kobiety.
Sztuczny cykl.
Owulacja, na którą jest zamach w antykoncepcji, jest oznaką zdrowia. Jest na to bardzo dużo dowodów, że ona nie tylko nam jest potrzebna do tego, żeby stać się matką, ale ona jest nam potrzebna, żebyśmy ładnie wyglądały, żebyśmy się dobrze czuły, żebyśmy były zrównoważone fizycznie i psychicznie. Ona w jakimś sensie stoi na straży tego, co wiąże się z ryzykiem niektórych nowotworów hormonozależnych i chorób metabolicznych. Jej brak, a antykoncepcja między innymi skierowana jest właśnie w stronę owulacji, tak aby tej owulacji w ogóle nie było, a tak naprawdę nie mamy takiego sposobu na to, żeby całkowicie wyeliminować owulację, więc ograniczyć ją na miarę możliwości, czyli ze zdrowej osoby, która owuluje, od razu generujemy kogoś, kto jest po prostu potencjalnie osobą pozbawioną bardzo ważnego sygnału o swoim zdrowiu.
No właśnie, jest osobą chorą, no bo właśnie płodność jest jednym z wyznaczników zdrowia. Takim, mówię w sensie medycznym, nie mówimy o planowaniu rodziny, tak.
Tak, jest jedną z pięciu oznak zdrowia i jest tak istotna i wartość zdrowia prokreacyjnego została tak jakby podniesiona, że ponieważ po prostu zrozumiano, skąd się bierze wiele różnych schorzeń, że zrównano ją, to znaczy prawidłowo funkcjonującą płodność, a więc również owulację, ale mówimy tu również o prawidłowej płodności męskiej, bo nie zapominajmy, że mamy jeszcze po prostu obok nas partnerów życiowych, mężczyzn, których zdrowie też jest bardzo istotne w tej przestrzeni prokreacyjnej i seksualnej, i psychicznej, i biologicznej. I obok częstości oddechu, rytmu serca, temperatury ciała, właśnie płodność jest ciśnieniem krwi jest bardzo istotnym właśnie tym elementem zdrowotnym. I to jest zamach po prostu na to, żeby być zdrowym. Mamy szereg bardzo jasnych danych, które wskazują na to, że antykoncepcja za przykład stosowana u młodych osób, które jeszcze są w okresie dojrzewania, przypomnę, że ten czas dojrzewania to czas do około 21 roku życia, zaburza zarówno zdrowie fizyczne, czyli po pierwsze na przykład Zaburza po prostu dojrzewanie osi podwzgórze, przysadka, jajniki. W ten sposób potencjalnie może wpłynąć po pierwsze maskująco na ewentualne zaburzenia, które w tym czasie się pojawiają i nie są one tylko przejściowe, ale tak naprawdę są sygnałami, że u tej dziewczyny może w przyszłości rozwinąć się na przykład zespół policystycznych jajników lub inne odmiany zaburzeń.
Tak bardzo powszechny dzisiaj.
Dziś bardzo powszechny i ogromny problem, który jest jednym z głównych czynników związanych z zaburzeniami płodności, jak również endometrioza, która również może być, że tak powiem, w tym momencie maskowana poprzez zastosowanie antykoncepcji.
I nie mniej powszechna dzisiaj, niestety.
Bardzo dużo doniesień mamy na temat zaburzeń zdrowia psychicznego, ponieważ w tym okresie dochodzi do bardzo aktywnej neuromodulacji mózgu i jednak stężenia hormonów syntetycznych i fizjologiczne stężenia hormonów, które funkcjonują w tej osi podwzgórze przysadka jajnik, są zupełnie różne. To są ilości ponad stukrotne i one wpływają bardzo niekorzystnie na zwłaszcza niektóre rejony mózgu, powodując u niektórych tak młodych osób takie zaburzenia jak nerwice, lęki, a nawet depresje i próby samobójcze. I mamy na to już bardzo dużo badań, takich dosyć niepokojących, jak również mówią o tym, że osoby te niestety mają problemy w przyszłości z relacjami, z budowaniem stałych, trwałych związków. Właśnie w wyniku no, między innymi no, zaburzeń no, pewnych przestrzeni mózgu, uniemożliwienia prawidłowej neuromodulacji i właśnie tej po prostu prawidłowo zamykającej się bardzo aktywnej plastyczności mózgu w tym czasie, która no, się dokonuje. No, stosowanie antykoncepcji to również u młodych osób w pewien sposób jakieś zielone, zielone światło, które często sprzyja podejmowaniu innych zachowań ryzykownych, takich jak palenie papierosów, a przypomnę, że palenie papierosów i stosowanie antykoncepcji często wiąże się z podejmowaniem no, przedwczesnej inicjacji seksualnej i zwiększeniem ryzyka raka szyjki macicy. Więc ta triada, czy te cztery czynniki, one naprawdę są bardzo istotne. Często wiąże się to też z sięganiem po alkohol, ewentualnie po jakieś środki takie czy inne odurzające. I też w badaniach między innymi doktora Szymona Grzelaka na przykład możemy dużo zobaczyć takich właśnie korelacji pomiędzy no, tym przyzwoleniem takim, które płynie od nas dorosłych na stosowanie tych środków, które tak naprawdę w żaden sposób nie rozwiązują problemów.
Wiele mówiło się też o korelacji między antykoncepcją a zaburzeniami zatorowo-zakrzepowymi.
Tak, to prawda.
Natomiast jeszcze pytanie, czy Nie wiem, czy mogę to tak sformułować, taka bomba hormonalna, jaką jest antykoncepcja w organizmie kobiety, czy ma jakiś wpływ potem na potencjalne zwiększenie ryzyko pojawienia się nowotworów u kobiet?
Tak, ale jeszcze tutaj chciałabym podkreślić, że żyjemy w kraju, w którym mamy absolutny brak zastępowalności pokoleń. Okazuje się, że antykoncepcja wywołuje starzenie się jajnika, obniża rezerwę jajnikową, zmniejsza to słynne AMH, powoduje starzenie się szyjki macicy. Profesor Odeblad, który był takim pionierem w tych badaniach, pokazuje, jak zmieniają się krypty szyjki u kobiet, które rodziły, które nigdy nie rodziły, ale nie stosowały antykoncepcji, i u tych, które nie rodziły, ale stosowały antykoncepcję. To są rzeczy, które są nowością, tak? No bo kobieta, która sięga po antykoncepcję, nie rozważa też takiej myśli, że no okej, ja odstawiam, odkładam swoje plany prokreacyjne, ale nie rezygnuję.
Odkłada, ale nie rezygnuje. No właśnie miałam o to pytać, taka hipotetyczna, powiedzmy 16-latka, dzisiaj zaczyna zażywać antykoncepcję i stosuje ją sobie 20 lat, potem ma 35 lat i myśli sobie, no to może teraz czas na dziecko. I co wtedy?
I może jej się nic nie wydarzyć i no jest szczęściarą. Nie ma też ukrytych zaburzeń zatorowo-zakrzepowych, nie doszło do żadnego udaru, zatoru, bo neurochirurdzy mówią bardzo jasno, że te przypadki, które oni mają wśród młodych kobiet, to głównym czynnikiem stosowanie antykoncepcji. Na szczęście nie zaraziła się wirusem HPV, ale nadal jest w grupie ryzyka właśnie zaburzeń płodności. Być może zastosowała początkowo je właśnie maskując ewentualnie zespół PCO, czy jakieś zaburzenia innego rodzaju, ale takie pochodzenia androgenowego, czy endometriozę. I wtedy mamy znacznie już zmniejszoną jakby perspektywę czy możliwość działań, tak? Nie wiemy też, czy, a wiemy na pewno i są też takie badania, które mówią o tym, że im wcześniej zostanie zastosowana antykoncepcja, zwłaszcza w okresie dojrzewania u kobiet, które jeszcze nigdy nie rodziły, tym bardziej zwiększamy ryzyko raka piersi. Mówimy to o ryzyku onkologicznym i to szczególnie bardzo złośliwej postaci, tak zwanej potrójnie negatywnej. No i to są już takie no, bardzo konkretne rzeczy, których no, nie możemy pominąć. O raku szyjki powiedziałam, ale musimy też sobie uświadomić, że żyjemy w erze chorób autoimmunologicznych. Ostatnie badania wskazują, że antykoncepcja również wpływa na zwiększenie ryzyka niektórych, szczególnie takich chorób autoimmunologicznych, jak różne schorzenia jelit, zespół wrzodziejącego jelita, chorobę Crohna, ale również stwardnienie rozsiane na przykład, czy reumatoidalne zapalenie stawów. A więc to nie jest coś do pogardzenia, bo wiemy, że no, to są naprawdę bardzo schorzenia poważne i takie no, degenerujące w tym sensie, że no, nie mamy na nich idealnego rozwiązania.
No, ostatnio zauważyłam w przestrzeni publicznej, nawet w mediach społecznościowych, że uznani flebolodzy mówią jasno, Przy zaburzeniach jakichś zatorowo-zakrzepowych absolutnie antykoncepcja hormonalna odpada. Myślę sobie, że szkoda, że wielu ginekologów nie sprawdza tego, zanim przepisze pigułki. I to też jest zadziwiające, że żyjemy...
To jest brak po prostu pewnych rekomendacji czy standardów, bo tak naprawdę my w tej chwili możemy badać geny i możemy też sprawdzić tak naprawdę wiele rzeczy, już nie tylko przepisując antykoncepcję, ale nawet jeśli ktoś ma je zamiar zrobić, to najpierw powinien się zastanowić, jakie są właśnie czynniki ryzyka, czy ta pacjentka nie ma mutacji genowych, czy nie ma mutacji na przykład w przyswajaniu kwasu foliowego, ponieważ wiemy, że antykoncepcja zaburza, zwłaszcza zawartość w organizmie witamin z grupy B, które są niezwykle ważne, w tym kwasu foliowego, w prewencji poważnych schorzeń i wad, które powstają w tym pierwszym okresie życia człowieka. Chcę też zwrócić uwagę na coś bardzo paradoksalnego, o czym wciąż bardzo mało się mówi. Część osób stosuje antykoncepcję po prostu dlatego, że chce współżyć. Tylko problem jest taki, że już abstrahując od tego, że jeżeli ją podejmujemy, znaczy stosujemy ją właśnie w tym okresie dojrzewania, to jeszcze nie wszystkie receptory i nie całe ciało jest tak naprawdę gotowe na tą odpowiedź seksualną, ale przede wszystkim antykoncepcja obniża libido, ponieważ powoduje wzrost takiego białka, sex hormone binding globulin, która wyłapuje między innymi testosteron odpowiedzialny za ten drive, za ten popęd seksualny czy chęć do współżycia. W dodatku kobieta, ponieważ jednym z mechanizmów działania antykoncepcji jest zagęszczanie śluzu i promocji śluzu o charakterze gestagenym, takim gęstym, to razem wiąże się często z tym, że nawracają infekcje grzybicze, jest sucho, ma duży dyskomfort w okolicach intymnych, czyli jakby ta przyjemność, którą miała przynieść antykoncepcja i to rozdzielenie seksu od prokreacji, tak naprawdę nie przynosi tego.
Nie działa.
To jest raczej prezent, w cudzysłowie, dla partnera, ale ja niestety w gabinecie spotykam kobiety, które mówią, że pani, oczywiście najczęściej nie jest to pierwsza wizyta, ale kiedyś tak zaprzyjaźnione mówią, że one nigdy nie przeżyły tak naprawdę tej przyjemności i radości z tego seksu.
I to jest... No tak.
One to robią wyłącznie dla męża, nie mówią i on zmuszał w jakimś sensie, napierał na to, żeby sięgnąć po to, skoro to jest tak dobre i tak rozreklamowane, to dlaczego nie?
Nasuwa mi się taka konkluzja, że to właśnie feministki powinny zawalczyć o to, żeby kobiety nie stosowały antykoncepcji, skoro to jest wyłącznie, a tak tutaj logicznie wynika, narzędzie do zaspokajania męskich potrzeb seksualnych. Temat ewidentnie jest niewyczerpany. Mam jeszcze tutaj parę pytań, ale dzisiaj czas nam się kończy. Także bardzo dziękuję za tę rozmowę. Naszym gościem była pani doktor Ewa Ślizień-Kuczapska.
Bardzo mi miło, dziękuję.